Cześć kochani! Dzisiaj kolejny jak poradzić sobie, kiedy nie ma się piekarnika. Będę robiła granolę na piecu. Przepisu dokładnego nie podaję, jak ktoś chce, mogę wysłać. Ja mam taką bardzo zużytą, wyrwaną z czasopisma Przekrój. Amelia zresztą ode mnie dostała. No i słuchajcie, rzeczy, które są potrzebne. Wsypujemy sobie płatki. Ja mam akurat płatki owsiane do miski. Mam też płatki orkiszowe, które bardzo osobiście lubię i polecam. Są z Biedronki, naprawdę niedrogie. Myślę, że użyję je prawie wszystkie. Ja robię taką ilość, żeby mi się zmieściła w takiej puszce, którą mam. Ale może to dajmy wszystko, w razie czego się coś nie zrobi. Następnie dodajemy różne takie rzeczy chrupkie jak pestki, bo to akurat będzie ulegało prażeniu. Ok. Słonecznikowe. Ja mam tylko pestki słonecznikowe i mam orzeszki słodkie, które sama wyłuskałam, bo ja zawsze wolę kupić suchych na targu, jak jest sezon, i sobie napiec, niż potem płacić nie wiadomo ile za sklepowe mieszanki. I tu są jeszcze na przykład, tu jest siemię lniane, wiórki kokosowe, niesolone orzeszki ziemne, ale ja nie daję. Ostatnio dałam mak i powiem Wam szczerze, że była to troszeczkę porażka, bo takiego maku się nie strawi i on skrzypiał w zębach, ale mam w sumie, to daję to, co mam. O, to dam. Im więcej tych rzeczy jest, to ona jest ta granola ciekawsza i dobra. I teraz do tego będziemy dodawać roztopione masło, olej słonecznikowy, cukier ciemny i cukier jasny. Ja daję tylko ciemny. A tak. Daję to wszystko bardzo na oko. Dokładny przepis Wam dam, ale on jest na kilogram płatków, a ja tu na pewno mam mniej. I soli. Ta sól jest też według gustu, ale ta sól daje bardzo ważny, specyficzny posmak. Oleju słonecznikowego nie mam, więc leję rzepakowy. I masło. Masło też jest ważne. To też daje ten posmak. I co najdziwniejsze, ono się w tej mieszance już nie psuje. I mieszamy. Jeszcze to jest troszeczkę za mało tych rzeczy mokrych, więc dodaję jeszcze oleju.
O, tak wszystko musi być wymieszane. Teraz jest ok. Może to pokażę. No taka mieszanina, nie? Dobra. I teraz zrobię małą przerwę, bo sobie przypomniałam o ważnej rzeczy i zaraz to wrócimy. I już jestem z powrotem. <laughs> Nie wiem, czy cokolwiek widać. Mam nadzieję, że tak. Po prostu piana ubita z białek. Ona nie musi być super ubita. A ponieważ z Kajtkiem właśnie, ona jest opcjonalna, ale to da, że ta granola będzie taka chrupka. A ponieważ z Kajtkiem w niedzielę mieliśmy kogiel-mogiel czterech jaj, więc mam dużo białek, które jakoś muszę zużyć, a nie upiekę sobie biszkopta, chyba że spróbuję w grupce. No i mam to wymieszane. Elegancio. I teraz oryginalnie robi się to w piekarniku, ale ja, jak mówiłam, piekarnika nie posiadam. Więc białeczka jest. Więc używam takiej żaroodpornej brytwaneczki i robię to na piecu. I tylko to chciałam po prostu zademonstrować. Można sobie poradzić. I robię to na dwa razy. O, sporo mi wyszło. Na trzy to już nie dam rady tyle robić. No i po prostu. <coughs> Chyba okej. A co w brytwance? Przenosimy się na piec. Piec mam super rozgrzany. Stawiam to. I teraz piec otwieram. O, co ja robię? To nie to. To nie to. O, co ja robię? No, widać teraz, tak? Dobra. I tu się będzie robić. Pokażę Wam jeszcze, jak się skończy. O, i tak się robi. Za czas jest nieokreślony, bo to zależy od tego, jak gorący jest ten piec. No i po jakimś czasie nie umiem go określić, bo już to nie jest piekarnik, gdzie mam kontrolę temperatury. Uznaję moją porcję granoli za gotową. I tutaj teraz się wrzuca, wkrajwuje różne takie bakalie, suszone owoce. Ja to zrobię jutro, bo mi się dzisiaj nie chce. Zachęcam i codziennie rano z jogurtem, z podgrzanym mleczkiem, z jakimś owocem jeszcze. Wspaniałe śniadanie. Najlepsze, jakie może być, bo zawiera bardzo dużo węglowodanów, takich dobrych, białko, no i te wszystkie, wiadomo, owoce, orzechy. Naprawdę wspaniałe. Polecam.
Jeszcze małe uzupełnienie, właśnie wpadł mi genialny pomysł, bo to na piecu to się przypala mocno, nie? Bo to od dołu. Żebym sobie kładła folię. I zobaczę, jak z tą folią będzie. Na pewno Wam powiem. Strona wierzchołka i strona matowa, żeby wciągała ciepło. To wszystko. No i tak wygląda moja granola w świetle dnia. Zaraz będę jadła śniadanko. Dzisiaj z bananem. Pierwszy mój banan chyba w tym roku, powiem Wam szczerze. Do tej pory jadłam z gruszką konferencją, ale chciałam zamienić.
Szanowni Państwo, to czas na kalendarium. Jest 14 minut po godzinie 10.
Pycha, uwielbiam.
6 listopada 1000.
Polecam.